Wyruszaj z nami dziś, Poke historię śni. Każdy Pikachu głośno krzyczy. Od Town przez Hoenn i Sinnoh szlak przygody, moc legend czeka świat. Razem złapiemy moc, co drzemie w sercach nas. Ewolucji blask, niech świat wita nas. Poke historie płynie w żyłach nam. Łap potęgę, ruszaj tam.
Akt pierwszy. Dzień lidera robaczej sali. Każdy dzień zaczyna się od bzzz. Nie, to nie budzik. To mój Weedle. Ten mały, żółty robaczek z kolcem na głowie zawsze pierwszy wita poranek. Siedzi przy oknie i macha swoim ogonkiem, wydając śmieszne brzęczenie, które znaczy wstawaj, czas na karmienie. Ja, czyli lider robaczej sali, nie mam łatwego życia. Wszyscy inni liderzy w Kanto mają fajne typy Pokemonów. Elektryczne, wodne, kamienne. A ja mam robaki. Niektórzy myślą, robaki, fuj, ale ja wiem, że to są jedne z najciekawszych Pokemonów na świecie. Mają pancerzyki, skrzydełka, robią sieci, mają czułki, potrafią świecić w nocy albo przemieniają się w zupełnie nowe stworzenia. Dla mnie to magia. Mam na imię Takeshi, ale wszyscy wołają na mnie po prostu liderze. Noszę zieloną kamizelkę z kieszonkami, bo zawsze mam coś do schowania. Liście dla Caterpie, ściereczkę do polerowania ostrzy Scythera, butelkę z nektarem dla Butterfree. Na głowie mam czapkę z siatką, taką jaką noszą badacze owadów. Nie zawsze wygląda to poważnie, ale przynajmniej żaden Beedrill nie wlatuje mi prosto w twarz. Lubię mówić, że jestem jak opiekun w wielkim przedszkolu, tylko że zamiast dzieci mam dziesiątki robaczków. Czasem bywam trochę niezdarny. Kiedy biorę za dużo liści naraz, Caterpie wszystkie mi wypadają z rąk i zaczyna się gonitwa. Ale moi podopieczni wiedzą, że zawsze staram się najlepiej, jak potrafię. Kiedy schodzę na dół, wita mnie cała orkiestra dźwięków. Chrup, chrup, to Weedle, które już zaczęły podjadać swoje krążki białkowe. Fru, fru, to Butterfree, które ćwiczą skrzydła, żeby były gotowe do lotu. Bziu! Venonaty, które poruszają swoimi wielkimi oczami i świecą, jakby miały własne lampki. Najpierw zajmuję się kokonarium. To specjalne miejsce, gdzie wiszą metapody i kakuny. Wyglądają jak zielone i żółte paczuszki przyczepione do gałęzi. Każdy dzień sprawdzam, czy któryś się nie wykluwa.
O, metapod numer 7 chyba się poruszył. Mówię, przykładając ucho do kokonu. Spokojnie, jeszcze nie musisz być motylem, możesz poczekać. Caterpie zaglądają z dołu, jakby dopingowały starszych kolegów. Potem przychodzi pora na mojego najgroźniejszego i najbardziej eleganckiego Pokemona – Scythera. On nie biega, nie skacze, nie robi min. On zawsze stoi poważnie, z ostrzami skrzyżowanymi, jak strażnik. Ale ja wiem, że w środku bardzo lubi, jak mu się czyści te jego błyszczące ramiona. No dobra, kolego, mówię i wyciągam specjalną ściereczkę. Czas na polerowanie. Scyther udaje, że nie cieszy się na to, ale kiedy zaczynam delikatnie przecierać ostrza, przymyka oczy, jakby było mu bardzo przyjemnie. Kiedy wszystkie robaczki są nakarmione i zadbane, siadam na moim starym drewnianym stołeczku. Wtedy robi się ciszej. Czasem ta cisza jest miła, a czasem trochę nudna. Ech, codziennie to samo. Wzdycham. Karmienie, sprzątanie, sprawdzanie kokonów. Butterfree podlatuje i siada mi na ramieniu, jakby chciał powiedzieć: ale my cię lubimy, nawet jeśli się nudzisz. To prawda. Nawet jeśli życie lidera nie zawsze jest pełne przygód, mam przy sobie grono wiernych przyjaciół. Czasem przychodzą dzieci z rodzicami i przyklejają nosy do szyb. O, jakie wielkie oczy ma ten Venonat! Wołają. A czy Beedrill potrafi pisać piórem? Pyta ktoś inny. Nie, ale potrafi zrobić dziurki w kartce. Odpowiadam i wszyscy wybuchają śmiechem. Cieszę się, kiedy ktoś przestaje się bać robaków i zobaczy w nich coś uroczego. Bo w końcu to właśnie moja rola – pokazać, że owadzie Pokemony też są wyjątkowe. Wieczorem siadamy wszyscy razem. Ja jem swoją kanapkę, Weedle dostają dodatkowe krążki, Venonaty domagają się jabłkowych okruszków, a Butterfree fruwają nad nami, rozsypując błyszczący pyłek jak konfetti. Czasem nawet wyglądamy jak rodzina, która urządza piknik w środku sali. Tak wygląda jeden zwyczajny dzień w mojej robaczej sali. Niektórym wydaje się, że to nuda, ale ja wiem, że każdy poranek, każdy chrupiący liść i każde trzepotanie skrzydeł jest częścią czegoś większego. Mojej małej, owadziej rodziny. Akt drugi. Trenerzy, którzy boją się robaków. Kiedy ktoś puka do drzwi mojej sali, od razu wiem, że to znaczy jedno. Chcę zdobyć odznakę. Brzmi poważnie, prawda? Tylko że większość trenerów, którzy przychodzą do robaczej sali, wcale nie jest taka odważna, jak im się wydaje. I zamiast prawdziwych bitew mamy mnóstwo śmiesznych przygód. Pewnego ranka pojawił się u mnie chłopiec w czerwonej kurtce i wielkiej czapce z daszkiem. Wszedł pewnym krokiem, tup, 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 a potem zobaczył mojego Venonata. Venonat ma wielkie, świecące oczy. Czasem wyglądają jak dwa reflektory. I co zrobił Venonat? Bziu! Zamrugał na chłopca, jakby mówił cześć! A chłopiec aż się przewrócił ze strachu. O, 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 nie! Zawołał i wybiegł z sali szybciej niż Pidgey, któremu ktoś podstawił ogień pod ogon.
Venonat spojrzał na mnie smutno, a ja pogłaskałem go po futerku. Nic się nie martw, kolego. Niektórzy ludzie po prostu muszą się oswoić z waszym urokiem. Potem przyszła dziewczynka z warkoczami i trzema pokebalami. Jestem gotowa! Krzyknęła i rzuciła pierwszego pokebala. Puf! Wyskoczył Pidgey. O, fajnie, pomyślałem. Rzuciła drugiego. Puf! Wyskoczył drugi Pidgey. Chyba pomyłka, zapytałem. A potem rzuciła trzeciego. Puf! Trzeci Pidgey. Patrzyłem na nią zdziwiony. Ależ to przecież trzy razy ten sam Pokemon! Nie, zaprotestowała dziewczynka. Ten pierwszy ma dłuższe piórko, drugi krzywy dziób, a trzeci ma brwi bardziej krzaczaste. Śmiałem się tak, że aż Caterpie spadł z liścia. Walka? Szybka. Butterfree machnął skrzydłami. Pidgeje zaczęły latać w kółko i było po sprawie. Dziękuję, to było super, powiedziała dziewczynka i uśmiechnęła się od ucha do ucha. Po południu zjawił się starszy pan w długim płaszczu. Popatrzył na moje Beedrill i zapytał, czy to prawda, że Beedrill potrafi ukłuć szybciej niż człowiek zdąży mrugnąć? Tak, odparłem. Chce pan sprawdzić? Starszy pan zrobił wielkie oczy, złapał kapelusz i uciekł, aż płaszcz łopotał za nim jak skrzydła Firowa. Beedrill spojrzały na mnie, jakby mówiły: serio? Mogłeś być trochę łagodniejszy. No co? Wzruszyłem ramionami. Lubię żartować. Innym razem przyszedł chłopak z jednym jedynym pokeballem. Mam tylko jednego Pokemona, ale dam radę, oznajmił. Puf! Wyskoczył malutki Rattata. Patrzył na mnie tymi swoimi czarnymi oczkami, jakby mówił: proszę, nie każ mi walczyć z Beedrillem. Zlitowałem się. No dobra, powiedziałem. Walczmy Rattata kontra Caterpie. I to była jedna z najzabawniejszych walk w mojej sali. Rattata biegał w kółko, a Caterpie pełzał za nim tak wolno, że wyglądało to jak zabawa w berka. W końcu Rattata się zmęczył, usiadł, a Caterpie po prostu wlazł mu na ogon. Czyli przegrałem? Zapytał chłopak. Nie, uśmiechnąłem się. To był remis, bo obaj daliście z siebie wszystko. I tak właśnie wygląda większość moich wyzwań. Krótkie, śmieszne, a czasem bardziej przypominają zabawę niż prawdziwą bitwę. Moi przeciwnicy boją się robaków albo mają Pokemony tak małe, że wystarczy jedno machnięcie skrzydeł Butterfree i już jest po walce. A ja czasem się nudzę, bo ile razy można patrzeć, jak Weedle robi fikołka, a Pidgey odlatuje spanikowany? Ale wtedy przypominam sobie, że moi robaczkowi przyjaciele potrzebują treningu. Nawet krótka walka to dla nich ćwiczenie. Caterpie staje się odważniejszy, Butterfree lata szybciej, a Scyther No cóż, Scyther zawsze traktuje wszystko poważnie. Kiedy sala pustoszeje, siadamy wszyscy razem. Ja na stołeczku, Weedle pełzają obok, Caterpie wspina się po mojej nodze, a Butterfree krąży nad głową. Widzicie? Mówię do nich. Może trenerzy są słabi, ale wy jesteście wspaniali. Venonaty wpatrują się we mnie swoimi wielkimi oczami, a ja czuję, że mimo tej całej nudy, tak naprawdę mam najlepszą drużynę na świecie. Akt trzeci. Ten, co wraca codziennie. Pewnego dnia, kiedy w sali panowała cisza i tylko Scyther ćwiczył swoje ostrza, drzwi otworzyły się z hukiem. Wpadł do środka chłopiec z ogromnym plecakiem, który wydawał się większy od niego. Chcę wyzwanie! Zawołał tak głośno, że aż Weedle spadł z gałązki, na której siedział, i zaczął toczyć się po podłodze jak kulka. Chłopiec miał przekrzywioną czapkę, zbyt szeroki uśmiech i buty ubłocone tak bardzo, że zostawił ślady na całej podłodze. No dobrze, pokaż mi swoje Pokemony, powiedziałem, choć już czułem, że to nie będzie długa walka. Rzucił pierwszy Pokeball. Puf! Wyskoczył Magikarp. Zrobił 3 podskoki i walnął brzuchem w podłogę. Plask, plask, plask. Rzucił drugi. Puf! Wyskoczył Pidgey, który rozejrzał się. Pomachał skrzydłami i usiadł na ławce, jakby był na pikniku. Walka trwała krócej niż zagotowanie czajnika. Caterpie owinął Magikarpa lepką nicią, a Venonat mrugnął oczkami i Pidgey już nie miał ochoty walczyć. Chłopiec zebrał pokebale, spojrzał na mnie poważnie i zawołał. Spróbuję jutro. Po czym wybiegł. Następnego dnia, punktualnie rano, znowu wszedł. Chcę wyzwanie, powtórzył. Ojej, znowu ty? Zapytałem. Przecież wczoraj ledwo zacząłeś walkę. Ale dzisiaj będę silniejszy, odpowiedział z miną bohatera. I znów. Magikarp zrobił 3 podskoki, Pidgey próbował uciec, a moje Pokemony wygrały bez problemu. Spróbuję jutro, zawołał chłopiec i wybiegł. I tak było przez kolejne dni. Chłopiec wracał codziennie jak zegarek. Rano otwierały się drzwi, a on już krzyczał: chcę wyzwanie! Na początku byłem zirytowany. Myślałem, czy on nigdy się nie zmęczy? Nigdy nie zrozumie, że jego Magikarp i Pidgey są zbyt słabi. Ale po kilku dniach zacząłem się śmiać, a potem nawet czekać na jego przyjście. Pokemony też go polubiły. Weedle zawsze witał go machaniem ogonka. Venonat podchodził i zaglądał mu w oczy, aż chłopiec chichotał, bo to łaskotało. A Butterfree często siadał mu na ramieniu, jakby mówił: hej, jesteś jednym z nas. Żeby nie było tak nudno, zacząłem wymyślać mu zadania. Dzisiaj możesz walczyć, powiedziałem któregoś dnia. Ale najpierw policz wszystkie kokony w sali. Chłopiec chodził i liczył. 1, 2, 3. Czy to też? Zapytał, pokazując na zwykły kamień.
Nie, roześmiałem się. To nie metapod, to kamień. Innym razem poprosiłem go, żeby nakarmił Caterpie. Rozdał im liście, ale jeden Caterpie wdrapał się mu na głowę i usiadł tam jak zielona czapka z oczami. Wyglądam fajnie? Zapytał chłopiec, śmiejąc się. Wyglądasz jak król Caterpie, odpowiedziałem. Jeszcze innym razem kazałem mu zebrać krążki dla Weedle, które poturlały się po podłodze. Ale Weedle uznały, że to zabawa i zaczęły gonić chłopca, turlając krążki jak piłki. Wyglądało to jak wielki mecz piłkarski, tylko że piłkarzami były robaczki. Kiedy przegrywał walkę, często wymyślał nowe zasady. Dzisiaj walczmy stojąc na jednej nodze, zaproponował raz. Więc ja i on staliśmy na jednej nodze, a Pokemony walczyły. Wyglądało to tak komicznie, że Butterfree przewrócił się ze śmiechu w powietrzu. Innym razem wymyślił, dzisiaj można używać tylko ataków, które robią śmieszny dźwięk. I przez pół godziny sala rozbrzmiewała od plask, bziu, chlup, fru. A my wszyscy pękaliśmy ze śmiechu. Z każdym dniem chłopiec stawał się coraz mniej moim przeciwnikiem, a coraz bardziej pomocnikiem. Pomagał mi sprzątać salę, podlewać rośliny dla Caterpie, a nawet polerował ostrza Scythera. Scyther na początku był nieufny, ale kiedy zobaczył, że chłopiec delikatnie poleruje jego ostrze, aż świeci jak lustro, nawet on mruknął z zadowolenia. Mogę się w nim przejrzeć, zachwycił się chłopiec. Uważaj, ostrzegłem, żebyś się nie przestraszył swojego odbicia. Wieczorami siadaliśmy razem z Pokemonami na dywanie. Ja jadłem swoją kanapkę, on jabłko, a Venonaty dostawały okruszki. Weedle turlały pestki jak kuleczki, a Butterfree fruwały nad nami, rozsypując błyszczący pyłek. To wyglądało bardziej jak piknik w lesie niż sala gymu i choć chłopiec codziennie przegrywał, powoli robił postępy. Jego Magikarp podskakiwał coraz wyżej, aż raz prawie trafił mnie ogonem w nos. Oho! Zawołałem. Jeszcze trochę i będziesz miał skaczącego mistrza. Pidgey też stawał się odważniejszy. Zaczął krążyć wokół Butterfree, ćwicząc zwroty i uniki. Butterfree uśmiechał się skrzydłami, jakby uczył młodszego kolegę. Chłopiec coraz częściej się śmiał, a coraz rzadziej smucił po porażkach. Początkowo byłem zły. Myślałem, on marnuje mój czas. Ale pewnego wieczoru, kiedy siedzieliśmy razem z Pokemonami, złapałem się na tym, że czekam na niego każdego dnia. Ech, powiedziałem półgłosem, ta sala bez ciebie byłaby zbyt cicha. Coś pan mówił? Zapytał chłopiec, gryząc jabłko. Nie, nic, nic, odparłem szybko. Ale w duchu wiedziałem, że mówiłem prawdę.
Akt czwarty. Przyjaźń, codzienność i wielka niespodzianka. Chłopiec przychodził codziennie. Na początku tylko po to, żeby walczyć, ale z czasem stał się częścią naszej drużyny. Kiedy rano otwierałem drzwi sali, często już czekał na schodach, machając ręką i wołając: Dzień dobry, panie liderze, jak się mają robaczki? Zamiast tylko walczyć, coraz częściej pomagał mi w codziennych obowiązkach. A obowiązków było dużo, bo wyobraźcie sobie, ilu rzeczy trzeba dopilnować, kiedy ma się w sali Caterpie, Weedle, Metapody, Kakuny, Butterfree, Venonaty, Beedrille i Scythera. Najpierw zawsze było karmienie. Ja rozdzielałem liście sałaty dla Caterpie, a on dostawał wielką miskę z krążkami białkowymi dla Weedli. Raz się poślizgnął i cała miska wylądowała na podłodze. Weedle rzuciły się na krążki jak dzieci na cukierki i zaczęły turlać je w każdą stronę. O nie! Zawołał chłopiec. One uciekają. To nie krążki uciekają, śmiałem się. To Weedle urządziły sobie wyścigi. Cała sala zamieniła się w tor wyścigowy. Weedle toczyły swoje krążki, a my kibicowaliśmy jak na zawodach sportowych. Nawet Scyther, ten zawsze poważny, podniósł ostrze, jakby wskazywał zwycięzcę. Potem szliśmy do kokonarium. Tam wisiały metapody i kakuny. Spokojne, ciche, jak zielone i żółte paczuszki. Trzeba policzyć, czy wszystkie są na miejscu, tłumaczyłem. Chłopiec liczył głośno. 1, 2, 3, 15, 16 i nagle zatrzymał się przy zwykłym kamieniu. Ten też? Zapytał. Bo wygląda trochę jak metapod. Nie, roześmiałem się. To kamień, ale jeśli będziesz na niego długo patrzył, może wykluje się żaba. Chłopiec parsknął śmiechem, a Caterpie, jakby chciał coś dodać, zaczął pełzać po kamieniu, udając, że to jego nowy przyjaciel. Najtrudniejsze było zawsze czyszczenie ostrzy Scythera. Ten Pokemon traktował to bardzo poważnie, jak ceremonię. Dałem chłopcu ściereczkę i płyn do polerowania. Spróbuj, ale bądź ostrożny, powiedziałem. Chłopiec polerował tak długo, że aż zobaczył w ostrzu swoje odbicie. Mogę się w nim przejrzeć, zawołał. Wyglądam jak bohater. Scyther spojrzał na niego takim wzrokiem, że obaj się roześmialiśmy. Po obowiązkach zawsze była chwila odpoczynku. Siadaliśmy na dywanie w środku sali i robiliśmy piknik. Ja miałem kanapkę, on jabłko, a Pokemony dostawały swoje smakołyki. Venonaty zawsze pchały się najbliżej jabłka, Weedle turlały pestki jak kulki, a Butterfree latały nad nami, rozsypując pyłek jak brokat. Pewnego razu jeden Caterpie wlazł chłopcu do plecaka i nie chciał wyjść. Kiedy chłopiec w końcu go znalazł, Caterpie siedział w środku jak król w swoim zamku. O nie, on się wyprowadza, krzyknął chłopiec. To znaczy, że ci ufa, uśmiechnąłem się. Oczywiście codziennie walczyliśmy, ale walki też zaczęły wyglądać inaczej. Chłopiec często wymyślał zabawne zasady. Dzisiaj walczymy tylko stojąc na jednej nodze, powiedział raz.
Więc obaj staliśmy na jednej nodze, kiwając się jak flamingi, a Pokemony walczyły. Wyglądało to tak śmiesznie, że Butterfree aż przewrócił się w powietrzu. Innym razem wymyślił: walczymy tylko atakami, które robią śmieszny dźwięk. I sala rozbrzmiewała od plask, bziu, chlup, frrrru, aż Caterpie zaczął turlać się ze śmiechu. Jeszcze innym razem wymyślił: walczymy tak, jakbyśmy byli Pokemonami. I wtedy on zaczął skakać jak Magikarp, a ja machałem rękami jak Butterfree. Pokemony patrzyły na nas zdziwione, a potem same zaczęły naśladować nasze ruchy. To była najzabawniejsza walka w historii sali. Ale z każdym dniem chłopiec stawał się coraz lepszy. Jego Magikarp podskakiwał coraz wyżej i raz prawie uderzył mnie ogonem w nos. Jeszcze trochę i będziesz mistrzem skakania, zawołałem. Pidgey też robił postępy. Trenował razem z Butterfree, krążąc w powietrzu i robiąc szybkie zwroty. Butterfree uczył go cierpliwie, a Pidgey za każdym razem lądował bardziej pewnie. Chłopiec coraz rzadziej smucił się po przegranych. Coraz częściej śmiał się i cieszył, że jego Pokemony uczą się nowych rzeczy. Aż pewnego dnia nadszedł moment, który zapamiętam na zawsze. Zaczęliśmy walkę jak zwykle. Ja miałem Butterfree i Venonata. On Pidgeya i Magikarpa. Na początku myślałem, że znów będzie szybko. Ale nagle jego Pidgey zrobił niesamowity zwrot. Tak szybki i sprytny, że Butterfree nie zdążył uciec. Trafienie! Krzyknął chłopiec. Walka trwała długo, dużo dłużej niż zwykle. Jego Pidgey walczył z odwagą, a Magikarp podskakiwał tak wysoko, że aż Beedrill zatrzymał się w powietrzu, patrząc z podziwem. I wiecie co? Wygrał. Pokonał mnie naprawdę i zdobył moją odznakę. Zapadła cisza. Weedle przestały chrupać. Venonaty wpatrywały się w nas wielkimi oczami, a Butterfree usiadł obok mnie, jakby mówił: cóż, przegrałeś uczciwie. Gratulacje, powiedziałem. To znaczy, że zdobyłeś moją odznakę i możesz ruszyć dalej w swoją podróż. Chłopiec spojrzał na mnie, potem na Pokemony. Zamiast wziąć odznakę, zapytał: a mogę zostać tutaj? Jako twój pomocnik? Poczułem, jak robi mi się ciepło w sercu. Spojrzałem na moje robaki. Butterfree zrobił kółko w powietrzu, Weedle uniosły ogonki, a nawet Sitter skinął ostrzem, co u niego znaczyło tak. No to witaj w naszej drużynie, powiedziałem. I od tamtego dnia sala już nigdy nie była taka sama. Rano karmiliśmy Pokemony razem. W południe wymyślaliśmy nowe treningi. Wieczorem siadaliśmy wszyscy na dywanie i robiliśmy pikniki, śmiejąc się i wspominając zabawne chwile. A ja już nigdy nie narzekałem, że moje dni są nudne, bo kiedy masz przyjaciela i całą gromadkę robaczków, każdy dzień jest prawdziwą przygodą.